Fajnie widzowie, idziemy właśnie do sklepu i sobie weźmiemy sobie chipsy. Konia, bo to sobie możemy to ukraść. Ale ja nie jestem taki, to nie będę kradł. No i dobra, to sobie... Kurna! No i sobie weźmiemy tutaj może... Czek. Okej, teraz płacimy właśnie. Tutaj rzucimy sobie trochę. Może ta osoba, która, która już pracowała, no to będzie już. No dobra, no to wychodzimy. Ej, co, co to za van?
Nie spodobał się mój strój, to
No dobra, ale czemu? No, no dobra, nie zastrzeluj mnie.
No.
Ale
Gdzie mam cię zabrać?
co jest? Co to za dom?
A jak ja mam to otworzyć?
Co jest? Gdzie my wjeżdżamy?
Otwórz to, bo jak ja mam to otworzyć?
Halo?
Chciałaś.
Gdzie my jesteśmy? Mam wysiąść?
Wysiadaj.
No.
Potem tak było.
Raz, dwa.
No i...
Idziemy.
Gdzie? Bo się trochę boję.
Jak? Rabować.
Czekaj!
To mi się podoba.
trzy, dwa, jeden, go.
Musisz zacząć rabować.
I tam tam jest kolej.
Musisz zacząć rabować. Musisz zacząć rabować.
Napra... Nie, ja nie chcę rabować, ja nie mogę.
Mas, bo ci zastrzelę.
E, mm, no, no dobra.
Dam ci auto.
Zek za darmo, że ra- rabował?
Tak.
No dobra.
Policyjny samochód.
Co? To dla mnie? Ukradłeś ten samochód?
Tak.
No dobra.
Ja to sobie ukradłem. O właśnie taki.
No dobra. Tym właśnie przed chwilą przyjechałeś? Nawet widziałem, jak szybko nim przyjechałeś. No dobra. No to dobra. Je jadę. I mam tak jechać? No dobra.
To nie jest.
Masz okra... Masz, masz bro...
Ej, a jakieś rzeczy, nie wiem, do rabowania?
Tak. To, to chodź.
To mi cały czas odstawiał.
No dobra.
Chodź, jedź za mną. Pokażę, gdzie będą rzeczy do rabowania.
Nie tak
Dobrze, jadę.
Tu parkujemy.
A jadę jakiś powalony. Dobra. Gdzie parkujemy?
Tutaj.
No i jakieś rzeczy? Ubiór, żeby mnie nie rozpoznali? Może.
Czy, gdzie jest wejście?
Dzień Z.
Tak.
I co? Tutaj do tej tajnej bazy?
Tu jest tajna baza.
Nasza tajna baza?
A Kamil, skąd te czujniki jest?
Co to jest?
No, te trzy czujniki na silniku są.
To ja nie mogę tego otworzyć.
Co jest?
Tu są Z.
Tu są kamery?
W środku Ursus.
Tak.
Dobra, to takim razie, jak ja rozumiem, to, to ty byś patrzył na kamery yy, i ty byś mówił, gdzie jedzie policja.
Nie, to będzie inaczej. Po prostu my razem, ale jak będzie, jak nie, gdzie nie będzie policji, to my jedziemy.
Każdy pojedynczy
Dobra, no to przygotowu- przygotowuję swoje rzeczy, żeby ten.
To bierzmy bomby.
Okej, idziemy.
To tylko... O! Mam tu jeden.
Dobra, już, już jestem sam, widzowie.
Chyba
I dobra, to miał zwykły, normalny dzień być.
hipster.
Ale nie, nie mam karty. A przecież nie potrzebuję karty. Już, już jestem, dobra. Dobra, wybuchnąłem. Szybko, dzwonię. Halo, halo? Halo, halo.
Co? Co?
Już, już obrabowałem.
To chodź do tej bazy.
Dobra.
Z pieniądzami.
Dobra, przychodzę. Szybko.
Nie, nic nie ma.
Już jestem.
Nic nie znajdę.
Dobrze. Dobrze się sprawiłeś.
Już je to pokazuję. M- mam to.
Chyba nie.
I co? Mam ci je oddać?
Dobrze.
Zawiruszył się i musiał, i musiał drugi, drugi raz.
Nie, zostaw sobie. Będziemy więcej... Będziemy tak właśnie obrabowywać rzeczy.
Choć za darmo pieniądze, ale potem... Ale nic nie mam na sobie. To jest problem. Może jakieś ubrania weźmie się.
Jeszcze raz.
Ej!
Może mnie się przebierze. Ej, może ten!
Tu jest ubranie w tej szafce.
Y
Otwieraj tą szafkę.
tam też są, no to dobra. To jest, nie wiem, to chyba jest prędzej komputer. Dobra, no to...
Dostaję
Nie, no to ten! Idę, może znajdę w domu u siebie. Albo czekaj. Idę do, y, tam, gdzie byliśmy, y, gdzie zacząłem mi spróbować. Idę tam do naszej bazy. No to idę się tam przebrać. Idę tam poszukać i idę się przebrać. No to się widzimy zaraz.
Ja się przygotowuję na lepszy nalot.
Ok. Ojej, już jestem. Zaraz będziemy musieli się przebierać i inne rzeczy. Mam nadzieję, że jak najszybciej będzie. Jak dobrze widziałem, to chyba ubrania są chyba na dole. No tak, idziemy. W takim razie. Dobra, już jestem, widzowie. I ocięcie od jeden do dziesięciu, jak wyglądam. Maska zasłonięta, ubranie jest, że mnie nie poznają. No i dobra, tylko muszę ubrać rękawiczki, żebym miał czarne.
Ma słodkie pieski.
I dobra, no to już ubiorę rękawiczki i możemy iść oprawowywać.
A perła jest na pewno no,
Okej, dodam rękawiczki i możemy iść y, do naszej bazy.
perła.
Zmienimy.
A Kret to jest na pewno tak, ojciec.
Mogłem nie do bazy, tylko normalnie. No to tak, idziemy.
No.
Się tak stresuję.
Perłę bardzo lubię.
Ja dopiero zrobiłem pierwszy napad, a, a teraz zaraz będzie kolejny. Uff,
Potem się sobie tam...
I to będzie miał darmową
Ja mam przygotowaną broń i jeszcze shotguna na, y, na plecach. No to możemy iść. I co, znowu bank rabujemy? Może inny sklep. Oni już mają pieniądze, bo ja ich obrabowałem. Chodźmy może na... Y, tam, y, gdzie są te? Y, tutaj chyba są. Tutaj chyba.
No tu niedaleko jest jakiś...
Mm, w sumie ta kawa co jest całkiem dobra.
jadę.
Zadzwonię po mojego kolegę. Halo?
Co?
Y, chodź tutaj, nikogo nie ma, kawa, możemy sobie później to próbować.
Ale, ale jest, jest też więcej pieniędzy.
Nie wiem, jeszcze popiję. Chodź sobie popić kawkę.
Trzeba to mogę.
A ja idę obrabować bank.
Dobra. A oni mają już pieniędzy. Dobra, pa. Mmm, ale dobre. Mmm. E, zapomniałem, czy mam obrabować. Dobra. Wywalę to na śmietnik. Dobra. E, gdzie to obrabowywać? Czekaj, może tam. Tutaj może coś wy wyciągnę. A, już mam. Myślałem, że to będzie trudniejsze niż myślałem. On już obrabował bank, bo to słychać. Dobra, zadzwonię do niego. Halo, halo, halo. Dobra, to się widzimy u nas w bazie.
Właśnie już jestem w bazie, tylko trzeba wejść do mnie.
Dobra, no to już, już widzimy. Tylko to idę do bazy i się widzimy. O, już mam te pieniądze.
Gazu
Na te, które umawialiśmy się.
czerwonego.
Masz te pieniądze.
Są tym bardziej
To to
I ma.
pakowane.
jest... To pora na upgrade. Zobacz.
Wow, coś takiego?
Tak.
To jest, ty to ukradłeś do z, z wojska?
Tak. A ja też mam...
Nie. Jesteś za dobry w to. Te klocki.
Bo jestem dobrym złodziejem, też mam swój samochód.
Nie wierzę. A dla mnie tego na lepszego wziąłeś?
No, to... Po prostu... Ej, teraz trzeba zbać.
No to nie, no weź, weź mi na górę weź usiądź. Weź mógł mi na górę usiądź, będzie lepiej. Będziemy... Co? To w takim razie będziemy próbować teraz coś innego?
No...
Dobra. I jeden.
Zepsuł się.
Co?
Zobacz. Nie rusza.
No dobra. O nie, się zepsuł. No w takim razie chodź, chodź do mnie na górę.
No to zielonego.
Może ten.
Siadłem.
I będzie może lepiej nawet.
Siadłem.
No to gdzie jedziemy obrabować? Jakiś dom?
No. Nie, cofnij się.
Może jakiś dom? Będzie, bo niektórzy nawet są milionerami i te. Niektórzy nawet.
Yy,
Ale i tak będzie fajnie, będzie frajda obrabować domy.
cofnij się.
No, nie no, jedziemy po domy.
Gdzie to obr...
Wy widzowie, nie obrabujcie, to jest specjalnie dla filmu i tak nie wolno prowadzić. Tylko to jest dla filmu. Uwa, nigdy ma, nie, nie wolno obrabowywać. To jest specjalnie dla filmu. To jest przecież granie. E, nie strzelaj do mnie. Dobra, i musimy obrabować domy, niektórzy nawet mają miliony w domach.
Chyba się samochód.
A my mamy na niego...
Tam są!
Gdzie są domy? A na drugie... O, druga strona chyba jest jakiś dom ma.
No.
Jest jakiś chyba bogaty. Aha, musiałem tam jechać.
Cofnij.
Ma chyba bogaty ten dom. Mmm.
Tutaj chyba.
No to czekaj. Masz tą miksturę zmniejszania? Przygotowałeś się na tą miksturę, o której ci mówiłem?
Tak.
No to daj mi ją. Jeden. To to? Ta gaśnica? Co ona niby da?
To zobacz. Sam się przekonaj.
A, coś mi... To jakby coś się mniejszył. Ja jestem trochę mniejszy.
No właśnie. Ej, ona mi zniknęła z ręki nagle.
Co ty robisz? Jeszcze?
Tak, tam gdzieś wyświetli.
What? Już jest to jest maks chyba, zmniejszania się.
To zobacz. Zobacz.
Już chyba nie mogę więcej.
To dobra.
Chyba.
No już na ciebie
A dawaj jeszcze może.
popcikam już na ciebie.
Hmm, dawaj. Albo nie, no dawaj. Hmm.
Dać na ciebie czy nie?
A dobra, lecimy tym czołgiem. No tak.
To, to jak mam wejść?
Czekaj! A masz, a masz tą rzecz, tą torbę?
Muszę wejść.
Torbę masz? Bo ona mi się bardzo przydała. Ta torba.
Nie, ona mnie nagle...
O, mam. Dziękuję. I teraz mam sposób, gdzie mogę wejść do kogoś domu i to jednym sposobem.
Ej, już mi wyszło.
Na przykład nie wiem.
Osoba cię ukradła ciąga.
Dobra. Coś tu się stało. Czy ktoś mi właśnie ukradł? Ktoś z drugim złodziejem. A dobra, mam tu iść. Tak, zdobędę na to pieniądze.
Ej, a mam drugi.
Uuu. No. O, udało się. Dobra, obrabowuję. Biorę z bomby i obrabowuję. Okej, mam już moją bombkę i teraz szukamy naszego. No gdzie to jest? Hmm, może tu? Gdzie to jest? Halo.
Jadę ciągiem.
Może mam pomysł schowany. E, e, e. Dobra.
Co tu twój ciąg znowu jest?
Mam pomysł.
Strzelam w ten dom.
Czekaj. Może akurat będzie... To są jakieś dzieci. Co? Czek! Nie, no nie ma. Albo czekaj. Może to jakieś tajne przejście.
A w tym domu jest safe?
Dobra, chyba to jest za bardzo schowany safe. Tutaj nie, nie ma sejfu. Hmm. Dobra, chyba nie ma. Ta kobieta tak skampiła to? Nie no. Czemu aż tak? What the fuck?
Usunęła dom.
Czemu akurat to znikło? Ehm, magia!
Magia. A ja przyjecham ciągiem.
Go, idź.
Co?
Co jest? Może ten dom będzie miał akurat to. Tam jakby tor, ten safe.
Tutaj mogę.
A zawsze powinien być na górnym. Zawsze tym wyżej. Ale ciemno, bo kto... What the fuck? Tu nie ma! Nie, tu nie ma! A! Ktoś tu jest! Ktoś tu jest! Ktoś tu jest! Jezu. Widzowie, ym, trochę mam przekichanek, bo ktoś tu jest akurat.
Gdzie?
Okej, po cichu. Nie uciekłem u niej. Uff. Uciekłem. Nie wiem jak. What the? Nie no, uciekam! I, i się nad nią próbuję. Nie no, musimy jedną osobę znaleźć, którą można opróbować. Hmm. Mam pomysł.
Rozbiowie?
Co? Może to próbujemy? Dobra.
Ej, to wchodzimy. Dobra.
Dobra, to, to może to. Przejdę. Nie, to są za silne drzwi. Trzeba to wyburzyć bombą. Tak.
Oni się otworzą same z siebie. Albo ciągiem.
Nie! To bomba!
Tam był bas.
O!
Niszczyli.
Są otwarte. Otworzyli, zniszczyliśmy zamek. I chyba gdzieś tu... O to, chyba to? Na, moj, na moją maskę to przewiduję, że to akurat powinno działać.
No ja właśnie to włączyłem.
Tajna baza. Co to jest? Okej. To jest jakaś tajna baza. Gdzie jest ten safe? Może to?
No tu jest.
To jest chyba ten safe. Wyburzamy ten safe.
To są.
Mamy!
Ale jak go wejść?
Nie wiem.
O, weszłem!
Dobra. Weszłem, tak! Mamy! Zabieramy! Szybko uciekaj!
Czekamy!
Szybko! Uciekamy! Szybko! Uciekamy, uciekamy, uciekamy! Dopóki tej osoby nie ma. Szybko! A! Otwórz, bo jestem za słaby. Dobra. Jest! Mamy pieniądze. Oh yeah, boy.
Bo nie można.
Może odkupimy kiedyś mój... E, to, co miało być.
Albo jeszcze kupimy nowy dom.
Widzowie, to koniec. My po prostu, ta, po prostu takim sposobem będziemy się żegnać. To był ten drugi, to Patryk.
Cześć widzowie. Do widzenia.
N- Nie wiem, czy go nawet słyszeliście. No i co? Ja się z wami żegnam. Zostawcie suba i lajka, a my się z wami żegnamy.
Do widzenia!
No chodź tu, chłomie! Chodź tu! Ja ci zaraz złapię tym moim... tym kokardem, nie?